Mrówki hodują mszyce, podobnie jak ludzie zwierzęta. Przenoszą je na świeżą roślinność i zapewniają ochronę. W zamian za to mszyce produkują spadź, która jest przysmakiem. Pewne mrówki funkcjonują jak bomby. Ich odwłoki są wypełnione jadem i w razie zagrożenia eksplodują, dokonując samozagłady i sparaliżowania okolicznych. W tej pięknej krainie Indianie z dżungli amazońskiej zszywają rany za pomocą mrówek. Przykładają je, by te ugryzły ranę. Następnie odrywają im głowę, żuwaczki pozostają zaciśnięte, a głowy zostają do zagojenia ran. Mrówki mają największe mózgi spośród wszystkich owadów. Posiadają około dwustu pięćdziesięciu tysięcy komórek. Znanych jest około jedenastu tysięcy gatunków mrówek. Ich liczbę szacuje się na około dwadzieścia dwa tysiące, więc jak widzicie, sami możecie znaleźć jeden z jedenastu tysięcy nieodkrytych gatunków i nazwać go swoim. Mrówki żyją na Ziemi od ponad stu milionów lat. Kontynenty na naszej planecie w tamtym czasie wyglądały właśnie w ten sposób. Najstarszą znaną nam mrówkę znaleziono w Bu- Mrówkę zaprezentowaną na nagraniu Indianie wykorzystują do rytuałów przejścia młodych osobników w dorosłość. Użądlenie tych mrówek powoduje ból trwający dwadzieścia cztery godziny. Chłopiec mający zostać mężczyzną musi włożyć rękę do rękawicy z liści wypełnionej mrówkami i znieść. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego materiału. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, skomentuj mój film, a jeśli nie chcesz opuścić kolejnych moich produkcji, to zasubskrybuj mój kanał.